Cześć! Spotykamy się dzisiaj na tle tego cudownego drzewa, na tle lipy. To akurat jest lipa drobnolistna. Wyróżniamy lipę drobnolistną i szerokolistną. Lipa szerokolistna kwitnie mniej więcej dwa tygodnie wcześniej niż lipa drobnolistna. Lipa drobnolistna dopiero zaczyna kwitnąć. Mamy dosłownie końcówkę czerwca. Jak oglądasz ten film, podejrzewam, że już jest lipiec <laughs> i połowa lipca. W każdym razie lipa, głównym jej surowcem leczniczym są kwiaty. Natomiast jeszcze warto wspomnieć, zanim przejdę do omawiania właściwości leczniczych kwiatów lipy, o tym, że z drewna lipowego powstaje węgiel leczniczy, czyli ten węgiel, który stosujemy przy biegunkach, przy zatruciach, który ściąga z naszego organizmu, z naszych jelit toksyny. Przejdźmy do właściwości leczniczych lipy. Na pewno znasz ją z działania przeciwgorączkowego, bo skoro oglądasz film o ziołach, to znaczy, że interesujesz się ziołami i podejrzewam, że wiesz właśnie, że lipę stosuje się przeciwgorączkowo. Natomiast stosuje się ją także w innych celach, o których powiem, ponieważ ona ma dość szerokie zastosowanie. Dlatego zachęcam Cię do dalszego oglądania, bo możesz dowiedzieć się o niej czegoś więcej. Zwyczajowo zbiera się cały kwiatostan lipy. Natomiast warto wiedzieć, że najwięcej substancji leczniczych znajduje się w samych kwiatach. Dlatego ja osobiście oddzielam właśnie kwiaty od tych szypułek, ponieważ w tych szypułkach jest mniej więcej pięć procent zawartości substancji leczniczych, które znajdziemy w kwiatach. Kwiaty zbieramy na początku kwitnienia, wtedy kiedy jeszcze nie wszystkie kwiaty tutaj w kwiatostanie są rozkwitnięte, ponieważ dzięki temu zapobiegniemy zawiązywaniu się kwiatów w trakcie suszenia. No, jeżeli zbierzemy je za późno, to one po prostu będą miały mniejszą wartość leczniczą. Kwiaty lipy suszymy w cieniu, w przewiewie, w temperaturze do trzydziestu do trzydziestu pięciu stopni. One wysychają naturalnie, nawet nie trzeba ich suszyć w suszarkach, tylko po prostu gdzieś na strychu, na podłodze. Ważne jest, żeby zbierać kwiaty lipy z dala od szos, ponieważ mają one tendencję do zbierania metali ciężkich z powietrza, zwłaszcza ołowiu. Prawidłowo wysuszone kwiaty mają barwę kremową, e, taką kremowo-żółtą, niezmienioną. I teraz szybciutko omówię substancje czynne zawarte w lipie. E, łacińska nazwa lipy to jest tilia.
E, dlatego nazwa tego głównego flawonoidu występującego w lipie to tili, tilirozyd. Pozostałe flawonoidy to pochodne kwercetyny, kemferolu czy akacetyny. Piękny zapach lipy zawdzięczamy olejkom eterycznym. Między innymi zawarte w kwiecie lipy są terpeny, farnezol, geraniol czy eugenol. W kwiatach lipy znajdziemy także takie substancje jak triterpeny, pokaźną ilość substancji śluzowych, co jest widoczne przede wszystkim, gdy zaparzymy same kwiaty. Warto wtedy w ogóle wycisnąć te kwiaty i zobaczyć, ile śluzu z tych kwiatów wypłynie. To właśnie tym śluzom zawdzięczamy działanie powlekające błony śluzowe. W kwiatach lipy znajdziemy także niewielką ilość garbników oraz sole mineralne, w tym sole manganu między innymi. Kwiaty lipy wykazują działanie uspokajające, spazmolityczne, czyli rozkurczowe, moczopędne, napotne, przeciwgorączkowe, powlekające błony śluzowe przewodu pokarmowego, a także górnych dróg oddechowych, tonizujące i lekko ściągające. Kwiaty lipy możemy spotkać powszechnie w mieszankach służących uspokojeniu i one działają uspokajająco, zwłaszcza u osób starszych. Napary z lipy, napary lipowe możemy traktować także profilaktycznie w przeciwdziałaniu miażdżycy i choroby wieńcowej. Czasami, gdy przychodzą do mnie pacjentki z migreną, stosuję lipę jako takie zioło wspomagające przy właśnie migrenach. To, z czego najbardziej znasz kwiat lipy, to z pewnością, tak jak wspomniałam na początku, jej właściwości napotne, przeciwgorączkowe stosowane w grypie. I ona rzeczywiście zwiększa wydzielanie potu i zwiększa pozbywanie się toksyn z organizmu. Bardzo dobrze jest ją łączyć właśnie w mieszankach z kwiatem bzu czarnego czy kwiatem wiązówki błotnej, o czym wspominałam na filmie o kwiatach bzu czarnego. I to, co jest też istotne, to to, że można ją stosować w stanach zapalnych przewodu pokarmowego, w jakimś bolesnościach jelitowych z, razem z rumiankiem. Bardzo, bardzo fajnie działa i wspiera działanie rumianku. I też na przykład przy nadciśnieniu warto łączyć ją z kwiatami głogu. Więc jak widzimy, można ją łączyć z wieloma ziołami. Ona jest takim ziołem wspomagającym działanie i takim ziołem, które da bardzo dużo wsparcia pozostałym ziołom. Dzienna dawka według farmakopei polskiej powinna wynosić około dwóch do sześciu gramów. Ważne jest, że można ją podawać dzieciom, mogą ją pić kobiety w ciąży i kobiety karmiące. Napar z kwiatów lipy z powodzeniem możemy stosować również zewnętrznie do płukania gardła, do płukania jamy ustnej czy do przemywania podrażnień skóry, takich zmian egzemowych, lekkich oparzeń, podobnie jak kwiaty bzu czarnego. Jeżeli mamy problemy z zasypianiem, to bardzo fajnie sprawdzi się napar z kwiatów lipy przed snem. Na godzinę, na dwie godziny przed snem.
Taki, można w ogóle włączyć sobie picie naparu z kwiatów lipy do takiego wieczornego rytuału, czyli wypijamy właśnie napar, żeby się uspokoić, stonizować układ nerwowy. Ja na przykład ją bardzo często piję po wysiłku umysłowym, kiedy dużo muszę myśleć, dużo muszę napisać, to wtedy sobie właśnie piję taki napar. Bardzo często z rumiankiem, bo rumianek też ma dodatkowe działanie uspokajające. Nie tylko działa na przewód pokarmowy, ale też działa uspokajająco na układ nerwowy. Dokładny przepis na napar z kwiatów lipy znajdziesz na mojej stronie internetowej cegielkowska kropka p l ukośnik artykuły. Jeśli ten film jest dla Ciebie wartościowy, zachęcam Cię do subskrybowania, ponieważ na moim kanale będą pojawiały się sukcesywnie kolejne filmy na temat ziół. Jestem zafascynowana światem ziół i tym, jaką zioła mają moc. Jeżeli chciałabyś, chciałbyś skorzystać z konsultacji ziołowej, zapraszam Cię na moją stronę internetową. Możesz napisać do mnie przez formularz kontaktowy. Wkrótce pojawi się także możliwość zapisu na konsultacje ziołowe poprzez formularz specyficznie do tego przygotowany. I znów jeszcze zapomniałam dodać, <laughs> podobnie jak przy jasnocie białej, że kwiaty lipy są miododajne. I tutaj mamy właśnie pszczołę, która, która sobie lata i zbiera nektar z kwiatów lipy. Wszyscy znamy przecież miód lipowy, prawda? I jeszcze ciekawostka, że do pisania ikon na przykład też używa się drzewa lipowego. Do rzeźbienia też używa się drzewa lipowego, ponieważ drzewo lipowe jest bardzo miękkie, plastyczne, po prostu jest wdzięcznym materiałem do różnych artystycznych działań, więc nie tylko ma zastosowanie w lecznictwie, ale także artystyczne w twórczości. Ze swojej strony dziękuję Ci, że tu jesteś i do zobaczenia w kolejnym odcinku.